Sponsorem programu jest Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things.
Cześć i czołem! Jeśli jesteście fanami przenośnego grania i na przykład jesteście fanami też Steam Decka od Valve, to mam dla Was dobre wieści, no ponieważ Valve zapowiedziało niejako nowego Steam Decka. Nie jest to całkowicie nowy Steam Deck, nie jest to Steam Deck 2, natomiast jest to Steam Deck z ekranem OLED. Jednakże, kiedy przyjrzymy się troszeczkę głębiej w specyfikację i jakieś tam zobaczymy sobie pierwsze testy tego urządzenia, to okaże się, że nowości w nowym Steam Decku wychodzą poza ten ekran OLED, który jest swoją drogą świetny. No i właśnie, przyjrzymy się temu, co ten nowy Steam Deck oferuje i właściwie kiedy warto się przesiąść, na co można liczyć, a na co nie można liczyć, bo to jest też istotne, żeby pamiętać, iż nie jest to całkowicie nowe urządzenie. Więc nie uprzedzajmy faktów i zapraszam serdecznie na materiał. No i właśnie, Steam Deck OLED tak naprawdę otwiera nową linię urządzeń od Valve, ponieważ wciąż będzie można kupić Steam Decka z ekranem LCD, natomiast nie będzie można już kupić wersji 64 GB, no, która, umówmy się, szczerze mówiąc, była bardzo taka budżetowa i właściwie chyba każdy, kto kupił te urządzenie, to pierwsze co robił, to wymieniał dysk. Podstawowa wersja urządzenia kosztująca tam teraz 1899 zł będzie miała 256 GB pamięci. Natomiast jeśli chodzi o Steam Decka OLED, no to tutaj ceny zaczynają się od 2599 zł i wtedy kosztowała wersja LCD 256, a teraz kosztuje tyle wersja 512 GB. Jest też wersja z dyskiem terabajtowym 3099 zł i oprócz tego dostajemy tam pewne takie gadżeciki kolekcjonerskie, więc jeżeli ktoś chce sobie dopłacić, to proszę bardzo. Sam ekran OLED jest ekranem z odświeżeniem 90 Hz i jeszcze do tego ma obsługę HDR. Rozdzielczość ekranu się nie zmieniła, tutaj dalej jest 1280 na 800. Mamy za to troszeczkę cieńsze ramki i samo urządzenie jest też troszeczkę lżejsze od poprzedniego, natomiast sam Steam Deck też ma fajnie rozłożoną wagę, więc mimo że on jest dosyć duży i masywny, no to dalej fajnie się na tym gra przenośnie. Natomiast właśnie to jest ciekawostka, ponieważ Valve tak naprawdę nie ograniczyło się tylko do zmienienia ekranu i tyle. Mamy tutaj też kilka naprawdę ciekawych usprawnień, ponieważ przede wszystkim mamy tutaj układ APU wykonany w procesie 6-nanometrowym, podczas gdy poprzednik był wykonany w procesie 7-nanometrowym. Co to zmienia? No zmienia tyle, że ten nowy układ jest troszeczkę mniej energożerny i do tego dochodzi też większa bateria. Serio, po prostu Valve stwierdziło, że sobie też zwiększy baterię i teraz możemy liczyć nawet do 50% więcej czasu grania. Czyli na przykład jeżeli graliście sobie, nie wiem, w Cyberpunka i to granie, nie wiem, i to już przy ograniczonej liczbie klatek, przy zablokowanej liczbie klatek, nie wiem, trwało może maks 2 godziny, no to teraz będziecie mogli pograć już 3 godziny, a przy mniej wydajnych tytułach ten czas pracy zwiększa się z 8 godzin do nawet 12, więc sami widzicie, naprawdę jest różnica. Z innych takich ciekawych usprawnień to na przykład Valve dorzuca dłuższy kabel do ładowania i ma to znaczenie, kiedy sobie siedzicie w domu, nie chcecie się kompletnie martwić baterią i sobie po prostu leżycie sobie na kanapie i podłączacie się do gniazdka. No i właśnie, tutaj na przykład może Wam brakować kabla. I ten kabel z 1,5 metra się wydłuża do 2,5 metra. Mała zmiana, ale to taki znak, że Valve właśnie słucha fanów i wie, czego potrzebowali. Więc sami widzicie, ja jestem osobiście bardzo taki podekscytowany wręcz, że Valve jakby no, zapowiadało, że nowy Steam Deck z nowym układem i rozwiązaniami nie pojawi się wcześniej niż za te 2-3 lata, a tu proszę, z zaskoczenia zapowiedziało taką ultimatywną wersję Steam Decka, ponieważ no, Valve stwierdziło, że to jest to, co zawsze chcieli zrobić. Teraz jakby nie ogranicza ich różne rzeczy, nie wiem, typu jakieś badania rynkowe na przykład, tylko po prostu wiedzą, kto kupuje Steam Decka i dla kogo robią to urządzenie. Więc ja jestem bardzo ciekaw. Natomiast jeżeli zamierzacie kupić sobie to urządzenie, to musicie pamiętać o jednym. To dalej jest ten sam Steam Deck. To znaczy, jeżeli sobie uruchomicie na tym jakieś nowe gry, to nie znaczy, to nie będzie tak, że nie wiem, nagle z 30 klatek zrobi Wam się 60 klatek na sekundę. Ja sobie odpaliłem niedawno właśnie Robocopa od polskiego studia Teyon na Steam Decku. To jest gra z tego roku, wydana zresztą dosyć niedawno. I ta gra działa w 30 klatkach na najniższych ustawieniach graficznych i to jeszcze z złączoną techniką FSR. Więc sami widzicie, że Steam Deck nie jest, mimo tych usprawnień związanych z ekranem OLED, czy czasem pracy na baterii, czy tym nowym procesem 6-nanometrowym, to w ogóle nie będzie miało żadnego praktycznie wpływu na wydajność. Owszem, mamy tutaj szybszą pamięć, o czym nie wspomniałem, tylko że ta szybsza pamięć sprawi, że na przykład jeżeli gry działały Wam, nie wiem, w niestabilnym frame rate i te klatki wahały się powiedzmy od 27 do 30, no to jest spora szansa, że teraz ten klatkarz zatrzyma się na tych 30 i będziecie mogli grać jakby no troszeczkę bardziej komfortowo. To nie będzie rewolucja, ale troszeczkę bardziej komfortowo sobie pogracie. Więc wiecie, jakby to nie jest tak, że powinniście teraz sprzedawać swojego starego Steam Decka i kupować od razu nowego. To jest do Waszej decyzji, czy faktycznie Wam zależy na tym ekranie OLED 90 Hz, bo też trzeba pamiętać, że jest bardzo mało gier przez tą ograniczoną wydajność, które będą działały Wam w 90 klatkach na Steam Decku. Jakieś starsze tytuły, czy jakieś, nie wiem, platformówki na przykład 2D, owszem, pewnie tak, ale no jakiś Hogwarts Legacy, czy nie wiem, Call of Duty nowe? No raczej nie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Steam Deck OLED. Ja się przyznam szczerze, że cały czas zastanawiam się nad zakupem. Możliwe, że kiedy oglądacie ten materiał, to już ruszyły zamówienia, ponieważ te startują albo wystartowały właśnie, nie wiem, kiedy go oglądacie, 16 listopada. Ale tymczasem się żegnam. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć i pa!
Sponsorem programu było Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things.